Widziałeś ich miny. Poker face.
LOL. To było prawie, że LOL.
A.
Au. O półkę.
<laughs> Kieliszkiem prawie. A co, cios? Cios w policzek i na dół. Tu odkrywasz nowe, nawet nieodkryte przez twórców sposoby zabijania <laughs> wrogów.
To get to the sub, you're gonna need to infiltrate the harbor up ahead. There's heavy defenses up front, so you might want to try
Dobra, już to robiłeś. Tak, zabijesz się zaraz dół. Pamiętaj, zasady BHP.
Tak, wiem, <laughs> rozpierdalać tylko. Wiem, bo teraz tylko to podtrzymuję. Ale kurde. <laughs> Konstrukcja. <laughs>
Oh my god.
Na szczęście byłem sprytniejszy od ciebie i zapisałem przed burzeniem.
Dobra, zostaw to.
To get to the sub, you're gonna need to infiltrate the harbor up ahead. There's heavy defenses up front, so you might want to try
Chwilę, zaraz się zwodujemy. Dobra. Aha, tam moja dryka jest.
Żeby pływać z rekinami, nie musisz wodować łódki. Wiesz.
Okej, my się przekonamy, czy to jest
Czekaj, może okrężna droga pojedziesz, popłyniesz.
Dobra, najpierw zobaczymy, czy to jest amfibia.
Nie, czekaj.
Psycho, heavy KPA resistance ahead.
Nie, ale też dobrze sobie radzi.
To pływa.
I'll give you
<laughs> Dobra,
No.
air support as long as I can, okay?
już nie. Fajnie pływał.
So what else is new?
Bo...
Nie, chyba tędy nie popłyniesz.
The Koreans are blocking the road ahead.
No jak nie?
Don't let them take you by surprise.
Dobra, będę rok płynął.
No. Niestety przyspieszenie nie jest... Przyspiesza pływanie chyba.
No niestety.
Chyba nie.
Na szczęście tam na zapleczu mieli jeepa.
Znaczy... Mógłbyś tam popłynąć, ale nie wiem, czy byś się wydostał stamtąd i nie wiem, czy nie musiałbyś wracać. Też.
Tak.
O to mi chodzi.
Co chwilę mam to nitro.
Szkoda, że tam to zbugowało, bo to nam zabrało trochę czasu szukanie tych wrogów na plaży.
Bijacz.
A załatwiliśmy tamto, wczytując i zabijając wszystkich wrogów o nowo. Rób czasem szybkie save'y.
Dobra.
Czasem. Na chama widzę. Moja ulubiona taktyka. Na chama. Na chama i do przodu.
Okay, the sub's still in the harbor. The cargo doors are sealed tight, so it must be ready to roll.
O. Ten drift był tak zajebisty, że Fraps nie wyrobił. Wiesz?
The only lead I have is a Korean Milnet connection in the harbor. Interface With it and I'll see what I can do.
Hello. O, ktoś rozrabia. Jaki gnat. Jaki gnat!
Będzie mój!
Wow. Chyba nie.
Ty, dawaj go!
Szkoda, że... Znaczy chodziło mi o to, że nie weźmiesz go <laughs> ze sobą.
Nóżki? I co, tyle? To ale se postrzelałem.
No co, wrogów zabrakło?
KPA's been moving munitions into one of the buildings. I saw them with an EMP grenade launcher.
Ej, niby kombinezon ten sam co w dwójce, trochę mało zmodyfikowany, ale nie można podnosić ciężkiej broni, co?
Ale to psychol jest.
The terminal you need to access is in one of the KPA prefabs on the north wall.
Teraz skojarzyłem, że to nie ten sam co prorok.
Nie?
Nie. Z innej twarzy jest w ogóle. I jest biały. O.
Nie, to jest prorok.
Psychol. Jezu, ilu ich tu jest?
I zginął śmiercią nienaturalną. Jo. Najbardziej cenna broń w grze. Dwa Uzi. Brakowało tylko... Boom! Headshot. Nawet dowódca nie oprze się mocy głównego bohatera.
Zwłaszcza dowódca. Wiem, aż mnie przygasiło.
Skok przez drut. Nowa dyscyplina olimpijska. Nieoficjalna. Czy tam przez mur. Ciekawe, jak to się nagrywa.
Au. Ciekawe, jak to mnie załatwiło.
Odłamek granata.
Okay, the sub's still in the harbor.
Nie, nie to.
The cargo doors are sealed tight, so it must be ready to roll.
Ej, mogłeś rozwalić ten pojazd, żeby... <laughs> Co tam było takie do boku?
The only lead I have is a Korean BillNet connection in the harbor. Interface with it and I'll see what I can do.
Ty nie skakałeś do góry, tylko w bok, wiesz?
KPA's been moving munitions into one of the buildings. I saw them with an EMP grenade launcher.
Znaczy do przodu. Tak jakoś dziwnie.
Check it out.
Jak w anime. Zauważyłeś?
<laughs> No. Byłem samurajem.
I to było dziwne. Lubię zwracać na takie szczegóły uwagi. Szczególnie w filmach.
Miałem być recenzentem.
Spacerujący po drucie. <laughs> I tak się dostaniemy do głów.
Ty, zrobić recenzję filmu? Tylko nie mam.
Może wspólnie jakiegoś mega gównianego najlepiej.
Czekaj.
Dobra, bo ja tutaj powoli zapominam, że mam pasek HP. <laughs>
Wiem, czego zrobimy. Władca Pierścionka! 0, minus 1 na 10 daję.
Terminal you need to access is in one of the KPA prefabs on the north wall.
Dla mnie to jest fajne.
A to jest najgorsza, jedna z najgorszych parodii dla mnie w życiu.
Po prostu może ma humor, którego ty nie lubisz.
Lubię czasem porąbany humor, ale bez przesady.
Łap słonko!
Chodzę sobie raźnym krokiem, chociaż jestem starym z bokiem. To jest fajne.
No.
Czegoś tak.
No dobra, pomysł z Gandalfem był przegięty.
Moria, ta kopalnia, jakaś taka miniaturowa.
Jedno <laughs> pomieszczenie.
<laughs> Miniaturowa. Dobrze, że nie zrobili Balroga, bo by się zjarał ze wściekłości nawet do końca. Co ci tak, co tak ekran tak czarno się robi?
No mówię, przy wybuchach.
To kupię.
Dobry jest. Realistyczny. O, do punktu kontrolnego docieram. Au! Co jest? Kto mnie załatwił?
Rób sobie takie szybkie.
Robię. Zobacz, która godzina, jakbyś tak mógł.
Jakbym mógł. 18:12. Które zostajesz?
Co?
Które zostajesz?
Tak do 7.
No to jeszcze przejdziemy całą grę. <laughs> Przejdziesz.
Wow!
Nie, żart.
<laughs>
Jesteśmy daleko.
Co?
Jesteśmy daleko, szczególnie przez tę akcję na plaży. Hej, to!
<laughs> Hajla.
Serio.
Dobra, siadaj, bo nie lubię, jak ktoś nade mną stoi.
Ja serio takie coś usłyszałem.
Patrz.
Mam nadzieję, że to wyjdzie w montażu.
Po, ała.
Tak, dostałeś beczkę. I zapisz.
Co? Tak, żebym znowu nie dostał.
Beczka dostał.
<laughs> I co? Nic.
Fajnie by to wyglądało, jakby przeciwnik dostał beczkę.
Chciałem właśnie tak zrobić.
Hello.
Chwilę, szukamy kogoś.
Hello, hi, hello. <laughs> Idę. O, to jest dowódca. Dowódcy mają kapelusz, wiesz? Nie wybuchł. Nawet nie odleciał. Tylko powinien odlecieć.
No powinien, ale nie odleciał.
Siła wybuchu powinna go odrzucić. Rzucaj tymi beczkami wybuchowymi może. Taka rada.
Dobry pomysł. He's close. Dobra, tylko nie ty. Uuu.
Ciekawe, czy te cysterny można rozwalić tą beczką. Zobaczymy. Dobra, jak chcesz. <laughs> Nie.
Co ty zrobiłeś? <laughs> Siema.
Wiesz, że to jest atak wręcz? Wiesz, że to jest atak bronią?
Aha, ekstra.
O matko. A zresztą pięści są lepsze. Jak masz broń, to możesz <laughs> ty atakować, wiesz?
Aha, super.
To było w tutorialu, ale ty napisów nie czytasz. <laughs> Oczywiście.
Au.
I oczywiście walisz czarne beczki jak są metry od siebie.
<laughs> No.
A ja tak się czepiam.
<laughs> Jednak się czepiasz. Nie martw się, jeszcze jest nadzieja.
Nie takie rzeczy robiłem. <laughs> W strzelankach. Kiedy mo? Ja się użyć, a nie rozwalić.
No, używałem, ale coś się przeużyło.
Zużyłeś. Kurde, mam nadzieję, że to... Ty, masz plusa za killstrota. Jakby to był Bulletstorm, to byś miał plusa za killa. Wiesz?
Aha.
Punkty. Trzeba to kupić kiedyś. Co? To nie ma multi, więc można jedną kopię kupić, co?
No.
Nie ma multi. Nie ma, na koopa ma. Nie ma multi, sorry.
Nie wiem.
Ale single jest lepsze. Podobno.
Aha, świetnie.
Z Anglii nie będę sprowadzał, bo po angielsku. <laughs> Tu nawet brata nie proszę. Apteczki? Nie.
Nie wiem, co to było.
Taka schiza. T4. Nie.
Ależ.
Który...
Aaaa!
Co ty, baba?
Szczury, szczury, <laughs> oni się co?
Walili się.
Pierdolone dziady, żeby się żołnierze pedasu nie pozarażali.
<laughs> Tępe chuje. Tępe chuje, napierdalać tego proroka. Psycholo.
O nie, masz mnie!
No. Jego granat macie. <laughs>
<laughs> Ale szarża.
To był dasz prawie.
Dobra. Kurde, nie da się otworzyć tego śmietnika.
Do śmieci. Nie. To było epickie. Nie. Udało ci się. <laughs> Ktoś szarżuje na ciebie. Czy coś. Nie wiem.
Uuu.
Strzelili w tę beczkę, idioci. Trafili w tę beczkę i... No.
No.
A to jest alternatywne użycie skrzyni z amunicją, jakby ktoś się pytał.
Jakby komuś brakowało amunicji.
Ale oni to nie podejdą chyba. Ciekawa pułapka, ale nie wiem, czy tu podejdą. Chciałbyś ich ściągnąć jakoś to. Tak, kamuflaże na pewno nie ściągniesz. Trzymaj, zapalnik. Nie. Oni są tutaj, teraz.
Gdzie jest ten zapalnik?
Chyba nie ma. Są po prostu miny chyba.
No.
Już chyba wejść. A nie. No tak, trochę logiczne. Nie, miny nadal są. Jo.
Wie, trzeba się rozpęd wziąć.
Co to było za jo? <laughs>
Yo.
Dasz ci nie wyszedł jeszcze. Nie wiem, co się stało.
<laughs> O niego się zabiłem.
Oczywiście chyba nie zapisałeś. No.
Świetnie.
Dobra, ja chyba muszę iść na posiedzenie. Do kibla. No z tych emocji mi chce. <clears throat> Żeby nie być wulgarny.
Walnij tym. Jak ci ładnie kiedyś wcześniej wyszło. Czy on powiedział I find you? Po angielsku? On powiedział I find you po angielsku.
A może I'm fuck you.
Ale po angielsku.
Chwila, bo trochę ich przydużo.
Schowaj się.
No właśnie, bo co to za radość zabijać wszystkich z broni, jak oni są prostacy?
Zapisz. Czy ja mam zapisywać?
Nie wiem. No, wstawaj, wstawaj, wstawaj.